Dobra, ludzie, witajcie. Postanowiłem zrobić Let's Play z Wiedźmina. Ostatnio zauważyłem, że dużo użytkowników na YouTube dodaje takie, no... Nagrywa, nagrywałem jak ten, grałem w różne gry i potem to dodałem na YouTube. To postanowiłem też tak zrobić, nie? No wiecie. To jest mój pierwszy Let's Play, jak widzicie. I gram na poziomie trudnym. No. Trochę to e, walka trochę trudniej wygląda. Według mnie, nie? O, wygrałem. No co już, jednak nie. Myślałem, że to koniec. A to ja go zrobiłem, a nie wy. No teraz będzie rozmowa.
Jak się czujesz? Nic mi nie jest. Ktoś wie, kim są napastnicy?
Salamandra.
Zwykli bandyci nie odważyliby się za...
Tyle to im.
W swoim czasie.
Wystarczy.
Dobra, lecimy. O, teraz będzie dobre. Też tak będę miał. A jestem najszybszy ze wszystkich tych tutaj. Ha, co powiek. Dobra, zaraz się zacznie prawdziwa walka, niedługo.
Próbują wyważyć bramę. Bez tarana. Mogą sobie próbować.
O, przeraza.
Orzesz w mordę! Co to za bydle? Przeraza.
Będzie ciężko.
Ten magister jest ścigany.
Bardzo to...
Mogę spróbować.
Uwaga! Zbli Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Dzwony na górnym... Dokładnie. Kiedy już
Pokonać przerazę ten y, z Wiedźminami to jest łatwe, nie? Ale jakby to się robiło solo, nie?
Nie
No to kurde, byśmy mieli przechlapane. Wiedźmini nam będą pomagać ją pokonać. Dobra, teraz rozwalimy go. No co jest? O! Nie wiedziałem, że tak umiem. Myślałem, że to dopiero można, nie wiem, po wykupieniu specjalnej umiejętności. To jednak się myliłem. Teraz solo, solo walczę, nie? Solo. Wiedźmin tutaj nie, nie będę pomagać, więc trochę życia mogę stracić.
Żałujesz, że cię matka zrodziła.
Aha. Dobra, tutaj będzie taki jeden. Nie no, pamiętam, że gdzieś tutaj był taki jeden gościu. Jak się do nich podejdzie, to wyskoczy na ciebie. Tak mi się wydaje.
<laughs> Dobra, to jedziemy. Ale pamiętam, że on gdzieś tutaj był, taki jeden gość. No, o, tu jest! Co on tutaj robił? Nawet tego nie zauważyłem. Taki mały jest. <laughs> Dobra, to zaraz to wszystko roz- rozwalę. Na razie mało mówię, bo się muszę trochę ten rozkręcić. No wal. Nawzajem. Dobra, teraz lecę do, do tych u góry. Czekaj no. Opcje, opcje dźwięku. Dobra, może niech tak będzie. A jeszcze ten zaawansowane, wszystko na wysokie, dobra. A to gdzie jestem? A tu. A szybki, no tak. Na nich trzeba ten, na takich ma małych ten e, przeciwników, którzy walczą e, no, samą bronią, to trzeba używać ten stylu szybkiego. No teraz wiem co. No teraz silny, każdy to wie. A co oni tu robią? Kiedy oni tu wyszli? A tam się sobie tam po, po prostu stoją. A zamiast mi pomóc, no to oni sobie tam stoją. No patrzcie. Ma, machałem sobie tylko mieczem, tam nikogo nie ma. Ha. Dobra, dodaj. A, a dopiero teraz przybiegli. O, Lampert chyba, znaczy, no to Lampert. A tam Triss sobie czaruje. Nie wiem, co ona tam robi. Z wolą walczy, chyba. Tam widziałem, widziałem jakiegoś maga na dole. No i teraz nie, będzie, nie będę mógł sobie z nimi po, powalczyć, będę musiał uciekać. A ja bym ich wszystko rozwalił. O, ta, teraz będzie Matrix. Co robić, co robić? Ja wiem, co robić.
A ten cały Ra- Lambert i Eskel, nie? Nie naprawili wczoraj schodów. Mogę przez nich zginąć. Mieli, mieli je napra- naprawić.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Saboli.
Co zaboli? Sawola, co za imię? Nie. Ha, widzisz? Kurde, tylko chyba straciłem H P. Muszę sobie tutaj przy tym przypomnieć walkę. Nie to miałeś zrobić. I taki pół, pół piruet. No, dawno nie walczyłem. Sobie z czasem, z czasem przypomnę. Przypomnę. No, mogę się po, te, powtarzać, nie? Albo ten, no, zaciąć. Co według niektórych może być trochę denerwujące, nie? Sorry, nie? Ale no wiecie. O no nie no. Trzy na raz, to nie fair. A co to? Walnął mnie tak, że... Jeszcze żyje. Czemu jeszcze żyje? O, w końcu. O, właśnie o to, o ten półpiruet mi chodziło wtedy. A to tylko chyba z szyb ten z stylem szybkim można tak robić. Pa, teraz silny, to jakiś odskok, a teraz szybki. O, taki przewrót, to nie wiem. Odskok. Nie wiem, to już nie wiem sam. A może to tylko kiedy jesteśmy otoczeni albo coś. Nie wiem. A masz, cioto. No dawaj. <laughs> Co on zrobił? Widzieliście to? Sobie stawił nagle. Aha! I się prawie potknął. To było dobre. Chleb! No ja cię. Chleb. Mógł tam, mógłbym tam mieć ten na przykład grom. Nie? Albo zamieć. To by było lepsze. Dobra, biorę ciebie. O, wiem, co zrobię.